Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o piciu, ale nie będzie to o kawce, chociaż mam nadzieję, że przygotowaliście już sobie kawkę i napijemy się razem. Nie będzie to też o piciu wody, tylko w czymś, czym można przygotować i przechowywać pewne wartościowe napoje i dlaczego te napoje mogą być nieraz potrzebne dla naszego zdrowia. Jeżeli chcecie się tego dowiedzieć, to zostańcie i obejrzyjcie film, bo ja sam musiałem się do tego przekonać. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie komentarze, za wszystkie dyskusje, które się odbywają. Najczęściej są one bardzo miłe i sympatyczne, dzięki czemu też zdobywam dodatkową wiedzę, a jako prepersi po prostu uczymy się nawzajem od siebie. To, że prowadzę kanał, to nie oznacza, że pozjadałem już wszystkie rozumy. Po prostu dzielę się tym, co wiem i co chcę Wam przekazać, abyście też mogli skorzystać z tej wiedzy. Dodatkowo chcę Wam bardzo podziękować, że byliście ze mną przez cały czas, kiedy nie nagrywałem, a miałem po prostu problemy z gardłem. Zaczynałem gadać i oczywiście od razu zaczynałem kasłać. Dlatego mam dzisiaj poza kawką wodę, żeby w razie czego się napić, chociaż mam nadzieję, że już mnie to nie dopadnie. Dziękuję Wam za prawie osiemset subskrypcji i mam nadzieję, że będziemy dalej razem wspomagać siebie i rozwijać preparing. Są pewne wysokoprocentowe trunki, które warto mieć w razie wypadku. Trzeba je oczywiście w czymś przechowywać. Taka buteleczka, którą tutaj widzicie, nie jest dość niepraktyczna, bo może się potłuc. Dlatego kupiłem już drugą taką piersiówkę, która ma sto osiemdziesiąt mililitrów, szczelną nakrętkę, zawleczkę zapobiegającą zgubieniu. Gdzieś mam moją pierwszą piersiówkę, z której pochodzi ten kieliszek oraz takie cudo do napełniania. Natomiast nie wiem gdzie, więc kupiłem drugą, ale przydadzą się obydwie. Ta piersiówka jest kupiona do następnego filmu, w którym będę chciał przelać to do tego, do tej piersiówki albo coś podobnego, żeby była na e, sytuację ewakuacji, więc w razie czego czekajcie na następny film, który już zaczynam nakręcać. Przede wszystkim się nie potłuczę, więc mamy w co nalać. Niektórzy wolą, kiedy jak jest skóra. Podejrzewam, że to delikatnie obciąża. Natomiast bardziej istotnym tematem jest, po co to pić. Po co to mieć? Jeżeli powiem, że do czyszczenia rąk, żeby od trochę, troszeczkę zdezynfekować, to zaraz ktoś powie, że musi być minimum sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent i pewnie tak jest. Natomiast w dwa tysiące siódmym roku, kiedy miałem okazję płynąć z Bermud do Anglii, a potem do Gdańska, przepłynąć cały Atlantyk, byłem w takiej fazie, że piłem sobie nieraz piwko, czy jakiegoś szampana, czy winko i nie pijałem nic mocniejszego. I na jachcie odmówiłem tego picia, na co kapitan krzyknął, że mam pić, bo jest to potrzebne do zdezynfekowania naszego układu pokarmowego i codziennie każdy z nas dostawał taki przydział.
Powiem tak, jeżeli się płynie przez osiemnaście dni, a drugiego dnia rozwali się kibel, prysznic, to naprawdę jest, jest co dezynfekować, ponieważ po prysznicu na Bermudach pierwszy prysznic wziąłem dopiero w Anglii. Więc jeżeli się spędza dwa i pół, trzy tygodnie na jachcie, to nie ma się co dziwić, że takie środki się przydadzą. Ja kupiłem akurat wódkę, kupiłem wódkę dlatego, żeby nie poszło, bo ja wódki nie lubię, więc przydać się może naprawdę w awaryjnej sytuacji, takie jak na jachcie, czy takie jak w sytuacji ewakuacji, żeby coś się napić. No i mogłem kupić złotówkę tańszy whisky, ale podejrzewam, że mi poszło, bo whisky lubię, więc czy to będzie sytuacja ewakuacji, czy to będzie sytuacja podróży, czy to będzie jakieś wyprawy, warto jest mieć tego typu rzeczy przy sobie, które pomogą naszemu zdrowiu. Oczywiście mówię w małych ilościach, bo w większych ilościach alkohol obniża działanie systemu odpornościowego, czyli nie warto go z tego powodu pić. I oczywiście nie warto jest mieć to w zimę, bo wychładza organizm. Na początku rozgrzewa, ale to właśnie rozgrzanie jest powodem wywalenia dużej ilości energii. I jeżeli jesteście gdzieś, gdzie możecie zamarznąć albo w zimnej wodzie, to mówiąc krótko, nie pijemy w ogóle alkoholu w tym momencie. Ok, łyk kawy i przechodzimy do ostatniego punktu, po co warto jest mieć na przykład coś takiego. W sytuacjach kryzysowych ten środek może być towarem wymiennym, czyli warto się zaopatrzyć i nie tylko dla własnych potrzeb, ale żeby na przykład za alkohol kupić inne dobra, które mogą być przydatne. Podsumowując temat, alkohol pijemy po to, żeby oczyścić nasz układ pokarmowy, żeby zdezynfekować go, ale również na przykład alkohol również rozkleja kosmki jelitowe, tak mówię o takim mocniejszym alkoholu, czyli poprawia to nasze wchłanianie. Po drugie, nie pijemy go dużo, bo to spowoduje dysfunkcję naszego systemu immunologicznego, czyli nas osłabia. Po trzecie, nie pijemy go w ogóle wtedy, kiedy jest bardzo zimno albo jesteśmy w wodzie. W takiej sytuacji by nas wychłodziło to za szybko i skończymy. I czwarta sprawa to taka, że alkohol może być środkiem do wymiany, czyli na barter. To chyba takie cztery podstawowe funkcje, a podejrzewam, że Wy znajdziecie na pewno jeszcze kilka zastosowań alkoholu w sytuacjach kryzysowych. Ok, na tym będę kończył, więc zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. Na sam koniec polecam Wam film dotyczący wody, czyli zapasów dla preppersa oraz czymś, co można przenosić. Tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej!